Przemysław Półtorak, menadżer Centrum Infiniti Katowice. Bardzo mi jest miło, że możemy jako marka Infiniti wesprzeć Jazz Art Fashion Festival. Wydarzenie, podobnie jak marka Infiniti, bardzo indywidualne dla ludzi o nieprzeciętnych gustach, zarówno artystycznych, jak i społecznościowych. Marka Infiniti, która w indywidualny sposób pozwala realizować naprawdę wysublimowane gusta naszych klientów, kreuje niszę wśród samochodów marki premium, łącząc komfort i sportowy, indywidualny charakter. Połączenie tak naprawdę ekspozycji samochodów na wydarzeniu, na festiwalu jazzowym, na pokazie mody, na aukcji charytatywnej, to tak naprawdę działanie bardzo wielokierunkowe. Możemy się spotkać na tym wydarzeniu z naszymi klientami, także przy okazji wydarzeń związanych z modą, z kulturą, z życiem codziennym, nie tylko i wyłącznie w salonie motoryzacyjnym, w którym jesteśmy w dniu dzisiejszym. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o samochody Infiniti, tutaj mogę powiedzieć Państwu najwięcej, czy też najwięcej, to samochody bardzo indywidualne. Najnowszy model Infiniti Q50, jak i pozostała gama modeli z modelem QX70, który jest najbardziej znany pewnie na rynku. To samochody nacechowane bardzo wieloma indywidualnymi rozwiązaniami, zarówno technicznymi, jak i stylistyką, która pozwala poczuć się indywidualnie, także w świecie samochodów premium. Jazz Art Fashion Festival to także wydarzenie kojarzące nam się ze sztuką. Sztuka dla marki Infiniti to tak naprawdę codzienność. Każdy samochód jest stworzony z pasją, z myślą, aby codzienny przedmiot użytku, jakim jest samochód osobowy, mógł być dziełem sztuki. Stąd też nasza obecność na wydarzeniu. Jest nam niezmiernie miło uczestniczyć też ze względu na Fundację o Many Mensah. Budowa szkoły w Ganie to niezwykłe przedsięwzięcie, do którego mam nadzieję, że poprzez ten udział dokładamy nie jedną, a kilka cegiełek. Infiniti serdecznie zaprasza 13 września na Jazz Art Fashion Festival do Wadowic, do hotelu Młyn Jacka. My tam będziemy na Państwa czekać.